Maciej Kmiecik, witam w kolejnym wydaniu Rozmów nie tylko o sporcie. Dziś porozmawiamy o podróżach, bo moim gościem Kamil Sierański. Witam Cię serdecznie.
Witam serdecznie.
Były koszykarz, trener personalny, nauczyciel wychowania fizycznego w czwartym liceum ogólnokształcącym, no a także podróżnik, bo chyba tak można Cię, Kamil, określić, uczestnik wypraw Trip to Dream. No właśnie, cały czas zmierzasz do marzeń. Jakie w tym roku marzenia, jakie plany na wakacje?
No oczywiście rowerowe. Tak jak wspomniałeś, już nic nie da się ująć i dodać. Całe życie związane ze sportem. Kolejne wyzwanie przede mną. W tym roku będę próbował po raz kolejny dojechać rowerem do Afryki, co nie udało się niestety 2 lata temu z powodu problemów zdrowotnych mojego przyjaciela i kompana wyprawowego, więc pozostała misja do wykonania i w tym roku planuję właśnie to zrobić. Oczywiście nie będę dublował tej trasy, bo tak naprawdę to 95% zostało pokonane, więc tutaj całkiem inna trasa, inny projekt.
To jaką trasą chcesz dostać się właśnie do Afryki?
No to znaczy w tym roku chciałbym spróbować troszeczkę inaczej. Chciałbym jednak nie do Maroka, jak to było ostatnio, a do Tunezji. Start rozpocznę z Monachium, jeśli będzie możliwość, to dołączy tam do mnie Maciek, tak? I to jest właśnie obecnie jego miejsce właśnie pracy i zamieszkania, więc dlatego tam się przetransportuję i tam padnie decyzja tak naprawdę, czy on pojedzie ze mną i czy tylko uczyni to do granicy niemieckiej, bo dalej niestety nie będzie mógł jechać, tak, czy w jakimś stopniu wspólnie przejedziemy tą wyprawę, no bo on jest troszeczkę w innej sytuacji, a ten projekt będzie wymagał poświęcenia całych wakacji.
Czyli 2 miesiące i przez jakie kraje będzie wiodła trasa?
To znaczy, no ten start, jak wspominałem, będzie z Monachium, później będę kontynuował wzdłuż Alp i zamierzam wjechać odwiedzić pierwszy raz Liechtenstein księstwo, później po raz pierwszy Szwajcarię i tam zamierzam też właśnie w Alpach popróbować swoich sił i możliwości. Tam właśnie okaże się, czy tak naprawdę w pojedynkę będę w stanie ukończyć ten projekt, ponieważ szykuję tam naprawdę ostry kawałek i jeśli to przetrwam, to zwiększę dużo swoje szanse. Natomiast później troszeczkę odpoczynku nad włoskimi jeziorami, jeśli uda się przejechać te góry i będę starał się kierować do wybrzeża. W zależności od czasu, czy będzie go dużo i środków, spróbuję może jeszcze zdobyć San Marino. Jeśli nie, to od razu na wybrzeże i tutaj wzdłuż, powiedzmy, kierując się na Rzym, tam być może go odwiedzając i też Watykan. Następnie gdzieś cały czas wzdłuż wybrzeża poruszając się na Neapol. Tam kolejne wezwanie, które chciałbym podjąć, to zdobycie Wezuwiusza.
Później kontynuacja przez włoskiego buta przysłowiowego Kalabrię, tak, do promu na Sycylię i tam kolejne wezwanie, czyli próba zdobycia Etny. No i później, jeśli będzie tylko taka możliwość i no, starczy mi sił, środków i gdzieś tam no, też odwagi, to chciałbym spróbować popłynąć do tej Tunezji.
To brzmi abstrakcyjnie dla człowieka, który miałby to zrobić samochodem, a ty chcesz to zrobić na rowerze w pojedynkę. To będzie takie największe twoje wyzwanie w dotychczasowej właśnie przygodzie z podróżowaniem?
No myślę, że to będzie chyba największe wyzwanie w moim życiu. Nie tylko w takiej przygodzie, ale ogólnie.
Ale masz gdzieś jakiś taki, nie wiem, strach, niepokój, bo jednak w dwójkę zawsze się mówi, że jest raźniej. A samemu jakbyś ci przyszło podróżować, to jednak no, jesteś zdany sam na siebie tylko.
Powiem Ci, że wahania miałem duże i troszeczkę się tak waham się cały czas, ale
I chyba nadal masz, nie? Bo tak czytając właśnie ten twój wpis na Facebooku, to jednak gdzieś te chyba rozterki takie mentalne są chyba największe nawet, nie?
tak, właśnie z tym jest największy kłopot i gdzieś tam cały czas to mnie najbardziej męczy, ale też no, powiedziałem sobie, że jest dużo osób koło nas, które gdzieś są po to, żeby czerpać od nas korzyści, cały czas gdzieś tam powiedzmy, no, starają się niby być mili, przyjaźni nam, ale później odwracają się od nas w najważniejszym momencie. Ja tego nie zrobię, nie odwrócę się właśnie od Filipa, od tych dzieciaków i mimo to, że jest tak ciężko, to chcę to zrobić właśnie dla nich i tak właśnie nic nie dostając w zamian, bezinteresownie, chciałbym im pomóc.
No właśnie, bo ty zawsze te cele charytatywne to są też ważne w tych waszych wyprawach, nie?
No wiesz co, tu właśnie o tę mentalność chodzi, że no musisz gdzieś mieć tą motywację, tak? Tu straciłem ostatnio jakąś tam motywację, więc teraz będę musiał poszukać nowej. No myślę, że tu wspaniałym będzie chyba takim pomysłem, żeby odwiedzić Filipa właśnie i spotkać się z nim przed wyjazdem, właśnie oczywiście rowerem go odwiedzić i gdzieś tam trochę tej pozytywnej energii, żeby mi przekazał. No ale też w tym roku mam plan, żeby pomóc nie tylko jemu, a też kilku osobom, więc poszukuję ludzi chętnych, którzy by mnie też wsparli właśnie w ufundowaniu rehabilitacji tym osobom, właśnie tym dzieciakom oczywiście. No a jeśli nie, to mam jeszcze jakieś pomysły, żeby zebrać na to środki. No w ostateczności Szwajcaria bardzo kraj bogaty, więc być może będzie można gdzieś stanąć i samemu zapracować na tą rehabilitację.
A powiedz właśnie w kwestiach związanych, no żyjemy w czasach pandemii, na ile to właśnie może utrudnić to podróżowanie, bo no, sam mówisz ten paszport biologiczny, który będziesz miał przed wakacjami, bo jesteś już zaszczepiony jako nauczyciel pierwszą dawką szczepionki, drugą otrzymasz przed wakacjami, to może być przepustka do tego, żeby gdzieś pokonywać kolejne granice?
No myślę, że tylko i wyłącznie, ponieważ no jeśli trzeba by przechodzić przy każdej granicy 10-dniową kwarantannę, no to nawet tutaj omijając Liechtenstein, no to jest około 30-40 dni samej kwarantanny, więc Tutaj już by tego czasu naprawdę na pewno brakło. No, dlatego tutaj myślę, że to może być też barierą dla Maćka, bo ponieważ on no, jednak zawód ma troszeczkę inny i jest jeszcze młodszy ode mnie, więc to szczepienie, nie wiem jak sytuacja w Niemczech, ale póki co na razie nie jest zaszczepiony. Mówił, że być może będzie do wakacji szansa, no ale to wszystko jest jeden wielki znak zapytania, dlatego też no, nie mogę się nastawiać i myśleć o rzeczach, na które nie mam wpływu. Teraz zacznę się koncentrować na tym, na co mam wpływ i przygotować się jak najlepiej.
A jak przygotowywałeś się właśnie do tego, bo chyba cały czas przygotowania trwają, ale żeby mieć, nazwijmy to, tężyznę fizyczną, przygotowanie takie fizyczne, kondycyjne, to praktycznie chyba całą zimę musiałeś pracować.
Tak, już przygotowania rozpocząłem od listopada, były to 4 miesiące mocnych treningów na ciężarach. Konsultowałem się też z odpowiednimi osobami, które gdzieś tam dały mi pewne wskazówki. Oczywiście też, no, jak wspominałeś, mam już doświadczenie jakieś i no, myślę, że najlepiej znam swój organizm i siebie. No, jestem też tym trenerem personalnym, kończyłem też uczelnię, mam wiedzę o budowie ciała, no i też analizuję wiele rzeczy. Staram się pracować nad tymi najsłabszymi elementami, żeby w tych kluczowych momentach no, moje ciało nie zawiodło, tak? I żeby sprostać tym wyzwaniom, na które się szykuję.
A co może być najtrudniejsze podczas takiej wyprawy? Bo jednak jedziecie w dwójkę, bagaże już są rozłożone na dwa rowery. Samo spanie, które też jest na dziko praktycznie, musicie mieć albo namioty, albo hamaki. To wszystko teraz byś musiał w pojedynkę, bo chyba zakładasz tak mentalnie, przygotowujesz się do tego, że pojedziesz sam mimo wszystko.
Tak, muszę się nastawić na to, że pojadę sam, a nie odwrotnie, ponieważ dużo łatwiej będzie, jeśli Maciek będzie miał możliwość i dołączy chociaż w jakimś stopniu, a jeśli się nastawię, że jadę z nim, a nie pojadę i sam, no to wtedy no może być tak, że mogę po prostu spanikować i się przestraszyć.
Mhm. A te góry, te Alpy, które gdzieś tam, bo tak jak mówisz, pewne rzeczy pokonywaliście już wspólnie, różne przełęcze, różne rzeczy was tam spotykały, burze, nie burze, gradobicia i tak dalej. Nie boisz się trochę właśnie, że możesz być sam zostawiony pewnym wyzwaniom wtedy?
Ja tego chcę. Ja tego chcę, po prostu. Ja chcę się z tym zmierzyć, spróbować, gdzie są moje granice, no i czy będę w stanie to przetrwać i po prostu no, trasę na początku zakładałem inną. Chciałem przejechać dolinami dość spokojnie, zmierzyć się być może z jedną taką przełęczą, a teraz planuję jechać 4 po sobie i to każda powyżej 2000, łącznie to jest jakieś no, 70 do 90 km podjazdów. Praktycznie no, cały czas pchanie roweru, bo to jest 8-10%, nie ma się co oszukiwać, że z 40-50 kg bagażami, no to nie wiem, czy ktoś jest tam w stanie wjechać, no być może Armstrong za najlepszych czasów, na dopingu oczywiście.
Nie ujedziesz. No ale tak naprawdę, nie wiem, próbujesz sobie gdzieś ułożyć jakąś bazę ludzi, z którymi się możesz kontaktować gdzieś tam po drodze, żeby jak najbezpieczniej ten wyjazd przeżyć.
No, Powiem Ci tak, właśnie chodzi o to bezpieczeństwo. No ja jakoś tam, powiem Ci, w tym roku nie mam tych hamulców, bardziej tu z rodziny, trochę mama, gdzieś inne osoby się obawiają, bo znają mnie i mój charakter, więc no, staram się skontaktować, poszukać paru kontaktów w razie no, gdyby coś było nie tak, tak, no, jak wiesz, różne rzeczy mogą się dziać i do różnych sytuacji może dojść i być może no, będzie taka sytuacja, że będę potrzebował pomocy, więc tu mam zaplanowane spotkanie też z takim no, zaprzyjaźnionym tutaj, można powiedzieć, no, w cudzysłowie kolegą, jednym z restauratorów naszych włoskich, który gdzieś tam pochodzi właśnie z Włoch i tam mi użyczy swoje kontakty. Jestem teraz zaproszony do niego na rozmowę, więc chętnie skorzystam też, posłuchać wskazówek też, no, jak się też obchodzić we Włoszech, bo wiadomo, że tam od Rzymu w dół już jest dość niebezpieczne, są też tereny, tak, jak się zachować w odpowiednich sytuacjach, tak, każdy kraj ma swój obyczaj, wiadomo, też trzeba poznać pewne rzeczy i gdzieś, no na pewno no, będę pytał go o niecodzienne rzeczy, ale on stamtąd pochodzi, więc myślę, że też na pewno odpowiedzi mi da. No i też udzieli paru kontaktów, bo jest tam i jego rodzina, i przyjaciele, więc gdy pojawi się moment krytyczny, to wtedy na pewno będę musiał skorzystać dokładnie.
Będziesz miał do kogo się gdzie odezwać. Ale lepiej, żebyś nie musiał korzystać z takich, bo podróżując też często spotykasz osoby, które same chyba zapraszają cię na nocleg, czy na jakieś pożywienie i tak dalej, bo to gdzieś tacy wędrownicy obładowani na rowerach to chyba wzbudzają zainteresowanie miejscowych.
No dokładnie, tak, tak. No tak, tak, tym bardziej, wiesz, było to zawsze we dwóch i nieraz się zdarzało, że starsze osoby, na przykład, no, w cudzysłowie powiedzmy, no, osoba pokroju wieku mojej babci, no, wpuszcza dwóch takich facetów do domu, sama, wiesz, szykuje nam pożywienie, nie znając nas, gdzieś tam pojedynczymi słowami, kontaktując się, czy tak naprawdę na migi, no to naprawdę są zaskakujące rzeczy i zostają do końca życia w pamięci.
A w których krajach właśnie miałeś taką, najłatwiej było o taką gościnę?
No znaczy, no dużo było gościnnych krajów, na Bałkanach jak jechaliśmy, sporo tej gościny było. No myślę, że w Polsce nawet też, jak jechałem ostatnio dookoła Polski, to na wschodzie to nawet niektórzy byli na mnie obrażeni, że nie chciałem z tej gościny skorzystać, także myślę, że tutaj jeśli będę sam, no to tym bardziej myślę, że no takie osoby gdzieś tam będzie można znowu nawiązać jakieś kontakty i gdzieś tam pewnie jakieś przyjaźnie nawiązać, czy też no, ktoś będzie mógł coś pokazać, tak, czy właśnie z kultury swojej, czy jakiś poczęstować czymś właśnie regionalnym. No natomiast gdzieś tam obawiam się tego kontaktu w tych górach, w tej Szwajcarii, bo to sama Szwajcaria też kraj, no wiadomo, ograniczony ten dostęp do internetu. Jak wiemy, w górach też no, jest problem z łącznością, tak? I jak się zepsuje pogoda, to może być nieprzyjemnie, ale nie myślmy w tym kierunku, myślmy, że będzie ładnie świeciło słońce, a ja będę starał się pięknie walczyć na podjazdach, tak by zdobyć każdy szczyt.
Szwajcaria, piękny kraj, wiele pięknych miejsc pewnie już zwiedziłeś. A co najbardziej byś chciał właśnie tutaj na tej trasie zobaczyć, co tak najbardziej cię fascynuje?
No fascynują mnie teraz też te góry i zawsze gdzieś tam trochę mnie fascynowały z wielkim gdzieś, no też takim powiedzmy, no Patrzyłem niedowierzaniem też na te osiągnięcia, z podziwem, tak, na naszych wielkich, zarówno starszych, tak jak Kukuczka, jak Wielicki, czy Wanda Rutkiewicz, gdzie możemy powiedzieć, że kobiety są słabe, to spójrzmy na panią Wandę, tak. Także tutaj no, wielkie podboje, ja oczywiście trochę w innym charakterze, ale też gdzieś no, szykuję się solo i oglądam też ich relacje, ich przygotowania i właśnie zdjęcia z podróży, jak sobie radzili w tych trudnych, krytycznych momentach.
A będzie czas na takie, powiedzmy, zwiedzanie miast, na przykład, nie wiem, jak wjedziesz do Rzymu, też żeby gdzieś poczuć klimat tego miasta, zobaczyć jakieś stolice, czy właśnie, no tak typowo podróżniczo, już pod kątem wakacyjnym, wycieczkowym.
Oczywiście, tak jak zawsze też, to wiadomo, też będzie ta walka sportowa, ale też chciałbym mieć odskocznię, tym bardziej jak będę sam, muszę sobie ten umysł dosyć tak rozluźniać czasami, tak, właśnie gdzieś sobie wejść nawet, czy nawet do jakiegoś akwaparku trochę się rozluźnić, czy właśnie, no jest dużo miejsc, pięknych miejsc będzie co zwiedzać, będzie co zobaczyć, oczywiście no ten czas będzie ograniczony, ale na tyle, co będzie można, to selektywnie oczywiście będę wybierał to, co chcę zobaczyć. Tak jak już mówiłeś, na pewno gdzieś tam ten Rzym, ten Watykan, no Neapol też na pewno będzie na trasie, ale też w Szwajcarii, tak? Planuję odwiedzić Zurich, tak? Czy gdzieś tam jeszcze inne miasta, więc na pewno gdzieś te największe zabytki, czy te atrakcje będę na bieżąco starał się kalkulować i w zależności od czasu na to, co będę mógł, to będę chciał zobaczyć.
Ten plan wycieczki, rozumiem, że jest taki dosyć bardzo tylko taki ułożony etapami. Dzień do dnia będzie pewnie różny w zależności od siły, od pogody, od różnych zdarzeń, tak?
No dokładnie, tak jak już widziałeś, gdzieś tam pewne założenia zawsze mieliśmy i z Maćkiem się śmiałem, że tak naprawdę to można to do kosza wyrzucić, bo no, tam różne rzeczy się dzieją. Nawet ktoś cię zatrzyma, tu z kimś poznasz, tu porozmawiasz, no pogoda też, nie jesteś w stanie przewidzieć, dlatego też no, w zależności od tego, jaka będzie też ta dyspozycja, jak się będę czuł, to te ilości kilometrów, to przemieszczanie. Mam taki, jak wspomniałeś, ogólny plan ramowy, tak jak przedstawiłem to, co chcę zrobić i na tyle, co starczy mi środków, siły i jakich możliwości będę miał, to będę realizował.
To trzymamy kciuki za powodzenie tej wyprawy. Ona ruszy zaraz na początku wakacji. Oczywiście będziemy to wszystko starali się na bieżąco z Kamilem relacjonować. Trzymamy kciuki, żeby pojechał, zdobył zrealizował swoje marzenie, zdobył Afrykę rowerem, bo to naprawdę jest niecodzienne wyzwanie, godne tak naprawdę trzymania kciuków za to właśnie, żeby śmiałek z Ostrowa Wielkopolskiego, w przyszłości koszykarz, obecnie trener personalny, nauczyciel wychowania fizycznego, zaliczył to wyzwanie. Życzymy spełnienia marzeń. No i już teraz możemy się umawiać, że widzimy się w studiu po tej twojej eskapadzie na koniec wakacji, a w trakcie tego wyjazdu będziemy kontaktować się z tobą za pośrednictwem możliwych mediów, żeby starać się Ostrowianom zrelacjonować tą twoją niecodzienną eskapadę. Dziękuję ci serdecznie.
Dziękuję też serdecznie za zaproszenie i na pewno mogę obiecać, że będę walczył do końca i będę starał się zrobić wszystko, żeby zrealizować ten projekt i nie zawieść tych dzieciaków i Filipa.
Dziękujemy bardzo, trzymamy kciuki. Dziękuję Państwu za uwagę. To było kolejne wydanie Rozmów nie tylko o sporcie. Do zobaczenia, do usłyszenia.